Witam Państwa, nazywam się Michał Kęcia, jestem pracownikiem firmy Activa Polska i chciałbym zaprezentować Państwu grill Angular w wersji gazowej. Jest to gazowa odmiana naszego flagowego produktu, czyli grilla Angular, którego kupiło już ponad sto tysięcy użytkowników. W tej wersji grill wyposażyliśmy w trzy niezależne palniki gazowe. I to właśnie do grillowania na grillu gazowym chciałbym Państwa zachęcić. Grill został tak przeprojektowany, aby w podobnym designie i w bardzo solidnej konstrukcji zawrzeć cechy i zalety grilla gazowego. Przy tej okazji chciałbym Państwu przedstawić korzyści płynące z użytkowania grilla gazowego, a właściwie rozwiać pewne wątpliwości, które ja również miałem, zastanawiając się przed pierwszym zakupem grilla gazowego. Po pierwsze, zastanawiałem się, czy taki grill podczas grillowania dymi. Otóż tak, powiem więcej, że dym pochodzący z takiego grillowania jest bardziej intensywny, jest bardziej przede wszystkim aromatyczny, dlatego że w tym dymie mamy soki i aromaty potraw, nie czujemy natomiast nieprzyjemnego zapachu palonego węgla. Drugi punkt to koszty. Jeśli chodzi o koszty grillowania na grillu gazowym, to biorąc pod uwagę cenę jedenastokilogramowej butli dostępnej w każdej stacji benzynowej, trzydzieści minut grillowania będzie kosztowało około dwa złote. Za takie pieniądze na pewno nie uda się kupić węgla czy brykietu drzewnego wysokiej jakości. Punkt trzeci to wygoda. Na pewno zdarzało się Państwu podczas grillowania na grillu węglowym, że temperatura spadła i należało dosypać węgla lub brykietu. Taki proces powoduje często, że na potrawach osiadają brzydkie popioły i zmienia się nam smak i zapach potraw. Grillując na grillu gazowym, regulacja temperatury jest banalnie prosta. Używa się pokręteł bardzo podobnych do tych znanych z domowych kuchenek gazowych. Wewnątrz grilla znajduje się trójdzielny ruszt żeliwny. Na ruszcie żeliwnym przygotują Państwo mięsa oraz zapieką stek bardzo wysokiej jakości. Dodatkowym rusztem jest chromowany ruszt do podgrzewania potraw. Po mojej prawej stronie znajduje się składana półka wraz z wieszakami na akcesoria. Grill wyposażony został w wąż i reduktor, który ułatwia nam podłączenie do każdej butli gazowej dostępnej na stacjach benzynowych. Dziękuję bardzo i życzę udanego grillowania.